Dzień dobry Państwu. Nazywam się Władysław Komarnicki. Jestem senatorem tej pięknej ziemi. Chciałbym przede wszystkim tu w obecności Państwa podziękować naszej Komisji Klimatu i Środowiska, że zechciała przyjechać tutaj, żeby zobaczyć Park Ujście Warty, piękny, nowy, nowoczesny, żyjący dwadzieścia jeden lat, ale pięknie rozwijający się. I tutaj chciałbym podziękować moim ukochanym senatorom, że przyjechali kawał drogi, żeby zobaczyć i wiedzieć, o czym będziemy debatować dzisiaj i jutro. Osobiście chcę podziękować panu przewodniczącemu. Ja jest, mam zaszczyt być wiceprzewodniczącym, który zgodził się, żebyśmy tu dzisiaj spotkali. Dziękuję, panie przewodniczący, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Rzeczywiście dzisiaj zaczynamy wyjazdowe posiedzenie Komisji Klimatu i Środowiska Polskiego Senatu. Dzisiaj studi- wizyta studyjna tutaj w pięknym mieście nad, nad Odrą w Kostrzyniu. I chcielibyśmy dzisiaj porozmawiać o sprawach, które zwróciły uwagę nie tylko komisji tej w poprzedniej kadencji, ale polskim obywatelom Rzeczypospolitej, sprawom dotyczącym Odry. Jutro będziemy rozmawiać o sprawach związanych z Parkiem Narodowym i tak na dobrą sprawę przyszłością parków narodowych w Polsce. Mało kto wie, Park Ujścia Warty jest ostatnim utworzonym w Polsce Parkiem Narodowym dwadzieścia dwa lata temu. W kontekście przepisów prawa europejskiego, dbałości o bioróżnorodność, o ochronę przyrody, tym bardziej warto dyskutować i szukać rozwiązań dotyczących parków. Jutrzejsze posiedzenie komisji, w jutrzejszym posiedzeniu komisji weźmie udział pani minister Hennig-Kloska, minister klimatu i środowiska, weźmie udział pan minister Dorożała, który odpowiada za ochronę przyrody, jest głównym konserwatorem przyrody. Natomiast dzisiaj, korzystając z okazji, chcemy rozmawiać o sprawach odrzańskich, zbierać informacje. Dwa lata temu w Polsce doszło do wielkiej katastrofy ekologicznej związanej z Odrą. Sprawy odrzańskie wymagają stałego i monitoringu, zbierania informacji, ale też inwestycji, które są z tym związane. Przez ten czas wydaje się, że wiemy, jakie są prawdziwe przyczyny Katastrofy, zalęgnięcia się, pojawienia złotej algi w Odrze. Wiemy, że zanieczyszczenia, głównie zanieczyszczenia przemysłowe, przyczyniły się do tego stanu. Przez ten okres podjęto różnego rodzaju działania. Z jednej strony rozpoczęto budowę systemu monitorowania jakości wody, zarówno fizykochemicznej, jak i biologicznej. Ten system jest w trakcie przygotowywania i w trakcie budowy. Z drugiej strony wszyscy wiemy, że bez ograniczenia zrzutu ścieków, głównie solanek, te działania będą bardzo mało skuteczne. W ostatnich zresztą tygodniach po raz kolejny pojawiła się informacja o złotej aldze, tym, tym razem w kanale Gliwickim. Jeżeli ona się tam pojawia, to łatwo też raczej już określić przyczynę, że po raz kolejny zanieczyszczenia, po raz kolejny zanieczyszczenia przemysłowe z tamtego regionu. Sam kanał jest bardzo dobrym miejscem do pojawienia się tego typu alg, dlatego że tam jest woda stojąca, wysoka temperatura, solanka przyczyni się do pojawienia się złotej algi, a dalej zwłaszcza jedno miejsce, gdzie potencjalnie rzut się może pojawić, czyli tak zwany żelazny most na wysokości Głogowa, tylko i wyłącznie może przyczynić się do rozmnażania tejże algi. To jest trudny proces, to jest proces, który musi wymagać nakładów i on musi być rozłożony w czasie, bo on niestety też wymaga ogromnych pieniędzy w tej części związanej z budową infrastruktury odsalającej wodę z instalacji przemysłowych. Ale tak jak powiedziałem, chcemy posłuchać ludzi, którzy żyją tutaj nad Odrą i popytać o ich oceny, żebyśmy sami też nie szukali drzwi, które należy otworzyć, bo może one już są gdzieś otwarte, może są pomysły, które różni samorządowcy, różni ludzie, mieszkańcy Dorzecza i Doliny Odry znają i, i warto w związku z tym ich też odpytywać. Tak jak Państwo widzicie, jest to jak na Senat bardzo duża reprezentacja, spora, spora grupa senatorów, którzy i Sejm, tak. Spora grupa, przepraszam, Sejm i pani marszałek się zameldowała, stoi. Właściwie powiem, powiem od tego rozpocząć. Spora grupa marszałków, bo e, pani marszałek Elżbieta Polak, do niedawna marszałek, dzisiaj już poseł, e, bierze z nami udział. E, Pani marszałek e, Gabriela Morawska-Stanecka i pan marszałek Borowski również e, dzisiaj Już jako senatorowie biorący udział w posiedzeniu komisji. Pozostałych senatorów również pięknie witam w trakcie no, tego dwudniowego spotkania dzisiaj. Wizytacja tutaj w Kostrzyniu, potem Park Narodowy i jutro dyskusja o, o, o przyszłości parków narodowych w Polsce. Pana burmistrza bardzo serdecznie witam. Panie, panie burmistrzu, zapraszamy do zabrania głosu.
Szanowny gospodarzu,
Tak jest. Dzień dobry Państwu. Pan senator zechciał mi podpowiedzieć, że jestem tutaj gospodarzem, więc wypełniając ten zaszczytny obowiązek tak zwanego gospodarza tego miejsca, ja szczerze i serdecznie Państwa witam. Tak w naszym mieście, pan, panie i panowie senatorowie, pani posłanko. I również szczerze i serdecznie dziękuję za to, że nas nie ominęliście w swojej wędrówce, bo jest to ważne dla nas i dlaczego, zaraz powiem dlaczego ważne, dlaczego jest to dobre miejsce do takiego spotkania. E, oczywiście ja wiem, że szczególne podziękowanie należy się, e, należy skierować do pana senatora Władysława, bo, bo prawdopodobnie jest tym sprawcą. Nie, nie, na, na sto procent, tak?
łaski nie robię. Łaski nie robię.
Tak, jest sprawcą, za co jesteśmy oczywiście wdzięczni. Czyli Państwo, czasami żartujemy, że Kostrzyn nad Odrą to jest jedyne miasto w Polsce, które jest położone i nad Odrą, i nad Wartą. I przyszłość obu tych rzek, a zwłaszcza Odry, bo ma większe znaczenie z wielu względów, czy ochrony przeciwpowodziowej, czy, czy, czy gospodarki, czy granicą jest przede wszystkim, jest dla nas bardzo, bardzo ważna. Ja chcę powiedzieć, że jest, jesteśmy w mieście, które, jeżeli chodzi o decyzje środowiskowe, to wydaje ponad czterdzieści rocznie. Wszystkie są związane z inwestycjami. I że w, w tym miejscu nieraz już spotykaliśmy się na temat Odry, przyszłości Odry, programu dla Odry. I tak mniej więcej od dwudziestu kilku lat ta dyskusja o transporcie modalnym, o tym, że jednak ludzie też są częścią środowiska, że te tysiąc tirów produkcji na dobę, jaką jest w tej chwili mamy w kostrzyńskich zakładach, że myśląc o ludziach też myślimy o tym, żeby część tego transportu przenieść trochę na kolej, trochę na szlaki wodne, aby po prostu jakość życia w tej okolicy i w tym mieście się poprawiła. Oczywiście chętnie będziemy brać udział w wszelkich dyskusjach, jeżeli będziemy mogli oczywiście, na temat Odry. Mam natomiast też i komunikat dobry, ponieważ wczoraj miałem spotkanie z niektórymi, podkreślam, oczywiście nie ze wszystkimi, bo to gremium wędkarskie w naszym mieście liczy kilka tysięcy osób, ale z przedstawicielami, którzy poinformowali, że sezon wędkarski zapowiada się bardzo dobrze, że Odra odżyła, że w tej chwili ryba jest, jeżeli chodzi o rybę. Z ich punktu widzenia Odra świetnie sobie radzi, już w ubiegłym roku było to widać, a w tym roku już ten sezon się zaczął częściowo w kwietniu, częściowo od pierwszego maja i obserwują bardzo pozytywne zjawisko, czyli powrót życia w Odrze. Także może ja na razie tylko tyle.
Pani poseł.
I jeżeli będzie oczywiście, jak będą jakieś pytania, to oczywiście bardzo chętnie odpowiem. Dziękuję bardzo.
Mhm. Jest mi bardzo miło powitać Państwa w Zielonej Krainie, jak Państwo widzicie, inteligentnych technologii. Takie są również tutaj w strefie w Kostrzynie nad Odrą z powodzeniem od wielu lat wdrażane, ale niestety przez to nie mamy już Poland Rock w Kostrzynie. Miejsca są wszystkie zajęte.
Nie, nic nie jest.
Nie jeszcze.
Nie, natomiast to covidowe problemy. To, to, że gdyby nie COVID, to nic by się nie zmieniło.
Ale my zyskaliśmy.
Ale jednak Kostrzyn nad Odrą Poland Rock rozsławił. Proszę Państwa, bardzo się cieszę, że senatorowie, zwłaszcza tej komisji, Komisji Klimatu, Ochrony Środowiska, goszczą w regionie lubuskim. Tutaj widać jak na dłoni Zielony Ład, ponieważ nasza misja budowa zielonej krainy inteligentnych technologii jest wdrażana od dekady. Warto skomentować to, co się wydarzyło w piątek w tym zakresie, ponieważ dyrektywy Zielonego Ładu przyjął rząd Mateusza Morawieckiego, Janusz Wojciechowski, a my się teraz tłumaczymy z powodu Zielonego Ładu, a Donald Tusk pozytywnie wynegocjował z Komisją Europejską zmiany już dwudziestego czwartego kwietnia. To tak na marginesie. Natomiast wracając do Odry. Pracuje międzyresortowy zespół, w skład którego wchodzą przedstawiciele ministerstw klimatu i środowiska, Ministerstwa Infrastruktury, ale również Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej, eksperci, profesorowie. Jestem w stałym kontakcie z panem profesorem Czerniawskim z Uniwersytetu Szczecińskiego. Zachodniopomorskie swój raport już przygotowało. Jak Państwo pamiętacie, jeszcze jako marszałek, razem z marszałkami Polski Zachodniej od Śląska, Opolskie, Dolny Śląsk, Lubuskie i Zachodniopomorskie podpisaliśmy wspólnie porozumienie w Cigacicach nad Odrą i to porozumienie jest realizowane. Pod koniec maja będzie opracowany zbiorczy raport, który obejmuje o wiele więcej wskaźników niż badają w tej chwili instytuty i ministerstwo. Jest bardzo szeroki, ponieważ naszym celem jest zbadanie bioróżnorodności i tego, jaki wpływ to zatrucie, które, z którym zmagaliśmy się dwa lata temu, miał na całe środowisko, nie tylko na Odrę, ale również całe otoczenie. I te wyniki już będziemy mieli pod koniec maja. W ostatnim tygodniu maja odbędzie się wspólne spotkanie przedstawicieli, ekspertów, wszystkich marszałków i ten raport będzie też do Państwa dyspozycji. Natomiast co wiemy z zespołu międzyresortowego? Znacznie są ograniczone pozwolenia wodnoprawne, są one ściśle monitorowane, bo niestety mamy wciąż zagrożenie, zagrożenie zatrucia. Widać, co się wydarzyło kilka dni temu W kanale Gliwickim, gdzie odłowiono półtora tony, tak? Gdzieś półtora tony martwych ryb, więc absolutnie nie wolno tego bagatelizować, ale też trzeba powiedzieć, że przedstawiciele ministerstw właściwych bardzo poważnie ten problem, tym problemem się zajmują, a więc nie tylko ograniczenie zrzutów, bo wiemy już, że to właśnie człowiek jest przyczyną zatrucia i zrzuty z kopalń, plus jest prowadzony w tej chwili, prowadzona jest analiza technologii, które należałoby zastosować do odsalania. One są bardzo drogie, te technologie, a wiemy, że dyrektywy unijne w zakresie środowiska, te, które dotyczą kopalń, mamy obowiązek wprowadzić do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Także nie tylko Bruksela zmusi nas do większej troski i zastosowania też większych konkretnych środków finansowych do odsalania, ale przede wszystkim no, te analizy muszą być zrobione rzetelnie, ponieważ jest to proces bardzo kosztochłonny. My wiemy, że w tej chwili kary, jakie płacą kopalnie za zrzuty, są o wiele niższe niż nakłady finansowe, jakie musimy ponieść na odsalanie. Także no, tych informacji jest bardzo dużo, yy, służymy yy, Państwu, ale no, nie chcę te, też tutaj za dużo, tak, za dużo miejsca w tym
Bo już się gotujemy na
Zaraz się rozpłyniemy.
<laughs> słońcu zajmować. Jutro też jestem umówiona z profesorem Czerniawskim, który jest na bieżąco w, w kontakcie z ministerstwami. Też jedna taka cenna informacja, że jest przygotowywane takie urządzenie, program do monitorowania z wyprzedzeniem, czy grozi nam katastrofa, czy też nie. Czyli będziemy mieli sygnał wcześniej, co możemy zrobić. No, jest również projekt nie tylko zastosowania technologii do odsalania, co możemy w części dużej sfinansować w końcu w ramach Krajowego Planu Odbudowy, bo są środki przecież na Zielony Ład i to aż w czterdziestu trzech procentach mogą być właśnie na Zielony Ład przeznaczone. To wiemy, że to jest potężna kwota dla Polski, sto sześćdziesiąt miliardów złotych, a czterdzieści trzy procent z tej kwoty, no to będzie bardzo duży zastrzyk, tak, na realizację tych dyrekt-, dyrektyw środowiskowych. Myślę, że Może być też niezadowolenie, bo nie samo monitorowanie nic nam nie da. Należy zastosować jak najszybciej te technologie i odsalanie. Mówią też wędkarze o odławianiu, tak, żeby ratować ryby, jeżeli już jest to zagrożenie i też do tego ministerstwo jest przygotowane. Także pod koniec maja konkretny raport marszałków Polski Zachodniej. Odbędzie się wtedy też duże spotkanie z udziałem ekspertów, bo myślę, że ta inicjatywa oddolna jest niesłychanie cenna, bo tak jak na początku pan przewodniczący powiedział, Stanisław Gawłowski, nie należy lekceważyć tego, co się dzieje w terenie i stąd też wizyta Senackiej Komisji właśnie u nas w regionie lubuskim. Bardzo się cieszę, że państwo spędzicie u nas aż dwa dni chyba. Aż dwa dni. Postaramy się przekazać jak najwięcej informacji, nie tylko na temat Odry, ale też na temat dziedzictwa i potrzeby ratowania tej natury, naszego dziedzictwa dla pokoleń, dla naszych dzieci i dla naszych wnuków.
Dziękuję bardzo. Ja zaraz zaproszę jeszcze o zabranie głosu, poproszę pana senatora Zdzisława Pupę, wiceprzewodniczącego komisji, ale uzupełnię pan profesor Czerniawski, który wcześniej współpracując z samorządami województw przygotowywał raport i uczestniczył w przygotowaniu raportu samorządowego. Dzisiaj jest dyrektorem naczelnym Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej i już jako merytoryczny odpowiedzialny jest między innymi za przygotowanie takiego planu, pomysłu dotyczącego Odry. Panie senatorze.
Tak.
Dzień dobry, <clears throat> szanowni państwo. <clears throat> Spotykamy się rzeczywiście w urokliwym miejscu ziemi gorzowskiej. Ja pochodzę z Podkarpacia, najpiękniejszego zakątka Polski, razem z senatorem Jodłowskim żeśmy tutaj przyjechali, ale rzeczywiście kontynuujemy tradycję, która jest żywa w Senacie, mianowicie spotkania z ludźmi, spotkania z samorządowcami, nie tylko w Senacie, <clears throat> ale również w terenie, aby to, co doświadczamy, to, co widzimy, to sygnały, które nas docierają, również sprawdzić i zweryfikować w terenie. Dzięki temu jesteśmy, można powiedzieć, bardziej doświadczeni i bardziej wyczuleni na sprawy, które dotyczą środowiska, dotyczą spraw, które, w którym z kompetencji i zakresie prac leży temat szeroko pojętego klimatu i środowiska. Myślę, że te tematy, które zostaną podjęte dzisiaj na studyjnym posiedzeniu, ale również na komisji, która się odbędzie jutro, przełożą się również na spotkania, które będą odbywały się w Senacie. Myślę, że przewodnictwo pana senatora Gawłowskiego przyczyni się do tego, że ten temat związany z ochroną Odry, ale również ochroną szerokiego pojętego klimatu, jak również tak zwanym, tak zwanym Ładem Zielonym, będzie znajdował uwzględnienie i, i takie odzwierciedlenie w tym, co czują Polacy, to co czuje polska gospodarka.
Problem z Zielonym Ładem jest taki, że chodzi o to, aby chronić polskie przedsiębiorstwa, polską gospodarkę przed nadmierną ochroną skądinąd środowiska. Ta ochrona środowiska jest niezmiernie ważna, istotna i tutaj nikt tego nie kwestionuje. Ale musimy sobie też również uzmysłowić, że Unia Europejska to siedem procent emisji gazów cieplarnianych. To sześć i pół procent, można powiedzieć, ludności globalnej. To musimy sobie uzmysłowić, że nie tak dawno na Podkarpaciu mieliśmy do czynienia z pyłem saharyjskim, czyli zawiał wiatr mocniej i przywiał pył saharyjski. To wszystko świadczy o tym, że ochrona środowiska nie tylko na, na, leży na barkach samej Unii Europejskiej, państw członkowskich Unii Europejskiej, ale leży na barkach całego świata. Musimy apelować do dużych gospodarek, takich jak chińska, indyjska, amerykańska, nawet brazylijska, po to, aby praktycznie widziały w swoim, można powiedzieć, działaniu sprawy środowiska, sprawy klimatu. Dlatego niezmiernie ważne jest to, aby podejmować działania koncyliacyjne. Wydaje mi się, że Komisja Środowiska i Klimatu w Senacie <clears throat> jest takim, taką płaszczyzną, gdzie można ten, to działanie koncyliacyjne podejmować, aby to zrozumienie, pełne zrozumienie dla gospodarki, ale również dla Komisji, dla Klimatu były, były i środowiska były jak najbardziej właściwe. Dlatego dziękuję za zorganizowanie tego spotkania. Myślę i dziękuję za kontynuowanie tych dobrych tradycji wyjazdowych posiedzenia komisji, bo to nie jest tylko wycieczka, bo jak niektórzy traktują, ale to jest praktycznie zbieranie doświadczeń, wymiana doświadczeń, zebranie informacji takich, które byśmy na pewno nie uzyskali pracując na komisji w Senacie, która trwa nieraz dwie godziny. A tutaj przyjeżdżamy na dwie doby, spotykamy się z ludźmi, spotykamy się z samorządowcami, którzy nas, można powiedzieć, wyposażają w argumenty, które będą niezmiernie ważne przy podejmowaniu decyzji. I dziękuję za to zaproszenie, za to zorganizowanie. Dziękuję panu burmistrzowi, panu tutaj senatorowi, również Władysławowi, za to, że możemy tutaj być i rozmawiać o sprawach istotnych, ważnych dla polskiej gospodarki, polskiego środowiska. Dziękuję bardzo.
Nie, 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 T V N się nie przewrócił, pomogę, pomogę, postawię. Ura-, uratowałem T V N, żeby nie było.
Uratował, uratował.
E, e, Szanowni Państwo, czy jakieś pytania? Jeżeli nie, to pozwolicie, że się schowamy wszyscy trochę w cień, to dobrze nam zrobi, ale chcę też powiedzieć, my w komi-, w trakcie komisji dyskutujemy na, i czasami mamy bardzo różne zdania. No, wystąpienie pana senatora Pupy w kontekście tego, o czym pani choćby poseł Polak mówiła, ona trochę z sobą jakby nie współgra, ale o to chodzi. Znaczy, od tego jest parlament, żeby dyskutować i szukać, a szczególnie Senat, w Senacie nam się udało e, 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 zachować dobre, wysokie standardy debaty publicznej i z tego się wszyscy bardzo cieszymy.
Szczególnie Senat, szczególnie Senat. Senat. Bez awantury.
Dziękujemy bardzo Państwu za uwagę.
Zdążyłam, chociaż w Niemczech byłam.